Mm. Dla każdego coś miłego. Cześć! Dzisiaj pokażę Wam test mopa parowego, którego możemy użyć na przykład do trudno dostępnych miejsc. W łazience możemy umyć fugi, yy, między innymi, tak? Do mopa są dołączone różne te końcówki, ale przejdźmy do testów. E, więc tak, na początek może umyjemy sobie okno. Kot ucieka. E, I tak, do tego będzie potrzebne nam, znaczy okno, lustro umyjemy. <laughs> Będzie nam tak, ta końcówka potrzebna i ta, która będzie zbierać nam parę z wody. Okej. Okay. O, jest. Dokładnie tak. I do tego wlewamy wodę, którą już sobie nalałam do zbiorniczka, który jest dołączony również do, do zestawu. Dobra. Dobra. Zamykamy. E, tutaj mamy ustawianie, ale pierw włączymy sobie do prądu, bo i możemy sobie tą końcówkę włączyć, jeżeli jest to duże lustro, tak, to możemy tą końcówkę sobie tutaj ją, ale my mamy mniejsze lustro. Mhm. I tym sposobem, tą końcówką możemy ustawić sobie wielkość pary. Myślę, że na początek weźmiemy sobie taką mniejszą i czekamy, aż się nabierze. I mhm. Super.
Mamy dość takie mocniejsze oparowanie, więc troszkę to zmniejszymy. O jedno. Żeby to... Jak widzicie, zajebiście wszystko zmywa. O. Okej. Okay. Mamy włącznik. E... Musi to wszystko odparować i wtedy jest cacy. Następnie umyjemy sobie pufę. Tym sposobem musimy zdjąć końcówkę, którą używaliśmy do mycia lustra. Ok. I włączamy sobie pierw na najmniejszy stopień. Czekamy, aż się odparuje. Powiększymy sobie. I zaczynamy! O, tutaj zobacz. To są. No, będzie w końcu jasno-różowe jak na oryginale. O, jeszcze, jeszcze, poczekaj, bo tutaj właśnie była taka plamka, która mi się nigdy nie chciała zmyć. O, ekstra. To mi się podoba. Ja to kupuję. Tutaj też jest brudna. Tu i tu. Zobaczymy, jak to zadziała na to. Pufa nie staje się zbyt mokra, tylko taka, taka muśnięta <laughs> tą parą. Dobra. Myślę, że na tyle.
Super, jestem mega zadowolona. O to mi chodziło. Znajdujemy się teraz w łazience, w której niestety coś się wylało i ktoś jeszcze to wszedł to butami. Super. No i dodatkowo wiedzą o tym kobiety, jak trudno jest zmyć fluid z kafelek, jeżeli fluid jest matujący na przykład. No więc tak. Do zmycia tych plam będą nam potrzebne następna końcówka trójkątna. Do tego jest ściereczka, która nam pomoże to zmyć. I tak. Ściereczkę sobie kładziemy na ramkę. W ten sposób. Na rzepy jest ta ściereczka. Zdejmujemy poprzednią końcówkę, którą używaliśmy do pufy. I tak, to wkładamy w to, aż kliknie, co oznacza, że weszło. Mhm. I tak, wkładamy to w to, żeby przedłużyć. Włączamy. Czekamy, aż zacznie parować. A, no i wiadomo, podłączamy pod y, gniazdko do prądu. I zaczynamy. O co tu chodzi?
Kabel, jeśli nam przeszkadza, możemy sobie tutaj go zainstalować. Tym sposobem sobie będzie zwisał gdzie indziej. Nie wchodził w, w Aha, w ten sposób, dobra. Okej. O, i tym sposobem znacznie lepiej będzie nam to szło. No i tak jak widzicie, chwileczkę i mamy czystą podłogę. Chyba o to nam chodzi wszystkim sprzątając, nie? Jak widzicie, poradził sobie z super trudną plamą, jakim jest fluid, i wiedzą to doskonale w zasadzie i kobiety, i mężczyźni, jeśli zmywają podłogę, ewentualnie kafelki. W zależności od powierzchni możemy końcówkę zabezpieczyć ramką, ale jeżeli nie potrzebujemy tego, możemy również bez tej ramki, ponieważ to wszystko przyczepia się nam na rzepy. Następnie bierzemy sobie końcówkę, która jest uniwersalna do wszystkich tych mniejszych końcówek i będziemy ściągać pozostałości po wieszaku, a w zasadzie to no klej powiedzmy, tak? A więc tak, Od, odczepiamy sobie końcówkę numer jeden, czyli tą, bo nie będzie nam to drugie potrzebne. Ok. Mm, następnie odczepiamy sobie końcówkę. Do każdych z tych końcówek jest taka jakby dźwignia i ona je wszystkie odczepia. Czy to ta przy tutaj, czy tutaj. I tak. Tą wkładamy również tutaj. Klik oznacza wejście końcówki, dobrze. A nadal ją mamy oczywiście włączoną do prądu, tak? Włączamy łącznik. Czekamy, aż mop zacznie parować. Jedziemy.
Dobra. I tak wygląda efekt końcowy. Myślę, że, że zadowalający. Dodatkowo umyliśmy płytkę. Podsumowując, myślę, że mop jest uniwersalnym urządzeniem do mycia różnych powierzchni, tych trudnych. Każdą końcówką wejdziemy w każde miejsce, na przykład tą możemy wejść w kąty i tak dalej. Jestem bardzo zadowolona z wszystkich efektów, jakie uzyskałam myjąc mopem i ściągając na przykład ten klej. I dodatkowo w dobie dzisiejszych czasów choroby możemy sobie poodkażać różne rzeczy. Dzięki temu, że para osiąga wysoki stopień temperatury. Mop Ariete jest super.